drugiego grudnia w Szpitalu Specjalistycznym w Kościerzynie odbyła się uroczystość zakończenia inwestycji związanych z termomodernizacją, rozbudową S O R-u i dostosowaniu pomieszczeń na potrzeby hospicjum stacjonarnego.
Chcemy się zmieniać, żeby ta zmiana była sprzyjająca pobytowi pacjenta, żeby te warunki się poprawiały sukcesywnie i żeby też warunki zarówno dla pacjenta, ale dla ludzi, którzy opiekują się tym pacjentem, były, ułatwiały tą pielęgnację, opiekę, leczenie.
Pierwsze zadanie dotyczyło termomodernizacji szpitala. Celem projektu była poprawa efektywności energetycznej i wykorzystanie energii odnawialnej. Natomiast celem rozbudowy i doposażenia szpitalnego oddziału ratunkowego było zapewnienie bezpieczeństwa zdrowotnego na obszarze powiatu kościerskiego i ościennych powiatów.
Kłaniam się nisko wszystkim samorządom gminnym powiatu kościerskiego, bo to trzeba powiedzieć. Wszystkie samorządy gminne wsparły finansowo e, inwestycję e, hospicyjną.
Trzecim zadaniem było dostosowanie pomieszczeń po byłej pralni i kuchni szpitalnej na potrzeby hospicjum stacjonarnego w celu zwiększenia bazy łóżkowej.
A ja mam taką podwójną satysfakcję odnośnie Kościerzyny, bo zawsze byłem blisko nich tutaj. Jakby od, pierwsze oddłużanie szpitala było Agencja Rozwoju, Rozwoju Przemysłu, to ja tutaj uczestniczyłem w tym wszystkim, przywiozłem tutaj prezesa i to się udało zrobić. Ale też teraz kibicowałem właśnie tej takiej integracji tutaj z społecznością, bo ten, to pierwsze spotkanie samorządów powiatu kościerskiego to udało mi się zorganizować tutaj w szpitalu z panią prezes i ta współpraca się rozpoczęła. Samorządy się bardzo tutaj integrują z tym wszystkim i, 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 to, i to jest dobry sygnał.